Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie i tu po raz kolejny spełniam życzenia, przy... chciałem <laughs> powiedzieć przeciwników, życzenia widzów, Państwa życzenia. I o, dziś kolejna partia Akiby Rubinsteina i tak już będzie do końca roku, a jak się nie skończą, to pociągniemy jeszcze styczeń, luty. No ale to warto, to największy szachista w historii polskich szachów, grał pięknie, grał cudownie, grał wspaniale. No, warto go oglądać. Proszę, partia grana w Pradze w tysiąc dziewięćset ósmym roku, sto jedenaście lat temu. Jego przeciwnikiem jest Rudolf Spielmann, czołowy austriacki internacjonał, teoretyk szachów, napisał książkę Teoria ofiary, jeszcze coś napisał. Bardzo ładnie on napisał tę książkę. Grał ostro, kombinacyjnie i grywał gambit królewski. Był jednym z ostatnich rycerzy gambitu królewskiego. Więc tutaj Akiba nasz miał ciężki orzech do zgryzienia, A cztery i zaproponował mu E sześć. Teraz oczywiście po tak taka byłaby i francuska nawet. No ale Rubinstein spokojne C cztery i powstała obrona holenderska. Jak wiemy, kiedy przeciwnik gra obronę holenderską, nie należy mu przeszkadzać. Koniec cytatu. Tygrys Pietrosjan tak mówił. To gramy. Tiu, tiu, tiu i tiu. To jest takie lekkie zboczenie z obrony holenderskiej w hetmańsko-indyjską. Hetmańska i indyjska, bo goniec idzie na dużą przekątną, ale Rubinstein wie, że fianchetto jest najlepsze przeciwko wszystkim czterem wariantom obrony holenderskiej. Hop. W długą, w długą i goniec F cztery. To nie jest specjalnie dobra pozycja dla gońca, ale tymczasowo może stać. No i tu Spielmann próbuje atakować na króla, ale osłabia pozycję własnego monarchy. Proszę, jak ładnie użyłem synonimów w jednym zdaniu, nie powtórzyłem słowa. Hetman C dwa. Idzie walka o punkt E cztery, B sześć. Wieża A D jeden to też przeciwdziała, bo tu pion będzie bił piona i wieża rentgenem patrzy na hetmana, co studzi zapędy czarnych do pchnięcia pionka E. Skoczek B D siedem, skoczek E jeden. Typowy manewr. I tu widzimy, że czarne grają dobrze. Skoro białe robią takie sztuki, to czarne grają dobrze. Goniec syn. No goniec się wycofał. Mówiłem, że tam stał letko nieszczęśliwie. I F cztery. Jak widzimy, Rubinstein konsekwentnie, konsekwentnie likwiduje kontrę przeciwnika.
A następnie przestawia piony na białe pola, uderza w centrum i będzie atakował. Wykorzystuje sytuację, że hetman jest na aucie, wieża w rogu. Te figury stoją nieszczęśliwie, wzajemnie sobie przeszkadzają. I cóż my tu widzimy? Ano my tu widzimy, że nagle osłabiły się pola koloru białego. Co by nie mówić. G sześć. No to dobrze, to wzmacnia punkt F pięć i pion idzie na barierę, ale jest prosty. Podstawowym ruchem przeciwko obronie holenderskiej jest dojście do E cztery i ten ruch E cztery zdejmuje białe pionki z białych pól. F, F, skoczek D pięć. Proszę bardzo, kombinujemy jak Akiba Rubinstein. To trzeba powiedzieć, że Akiba Rubinstein nie był bratem słynnego polskiego pianisty Artura Rubinsteina, wirtuoza, wirtuoza fortepianu. Przypadkowa zbieżność nazwisk. To tak jak Rubinstein to znaczy kamień rubinowy, a Szpilman to gracz. Jak in, inne nazwisko mogłoby być Szpiler. Rosjanie szpilą, jak Szypow gra Blycki na ćwierć minutki czy na jedną dwunastą minuty, to tam mu każą szpilić, szpilić i on szpili, szpili, czyli macha bezmyślnie ręką. I to szpiler to jest taki gracz, których niestety we współczesnych szachach jest dużo. Z komputera odstukuje na pamięć, potem to ćwiczy w blicu na minutkę, na minutkę, a potem gra partię. Jak mu się skończy, to myśli godzinkę, drugą i tak do skutku. A tu proszę, zagadałem was, a tu zrobił uderzenie. Zrobił uderzenie dwa. Jedno uderzenie zrobił tu, a drugie zrobił tu. O proszę, jaki cwaniaczek ten Rubinstein. I to się nazywa wtrącone posunięcie, wtrącony szach i po nieszczęśliwym król H siedem zbił na C trzy. Materialnie jest równo, ale pozycja czarnego króla jest skompromitowana, to się tak mówi językiem szachowym. Jak skoczek tu przyjdzie, będzie nieźle. Skoczek C pięć. No hetman odchodzi, bo był zaatakowany. Idzie wziąć pioneczka. I a tu pioneczek szykuje gabelki. Jednocześnie od-, osłonięta została droga gońcowi na H sześć.
Pioneczek jest, a król jest jeszcze bardziej nagi, a białe pola są jeszcze bardziej słabe. No to co? Wieża H siedem. No to hetman odchodzi. Chce wejść na E sześć, D pięć. I z tej, chciałem powiedzieć chcicy, nie ma takiego słowa w języku polskim. I z tej zachcianki nie dostrzegł ruchu goniec A trzy, odciągającego gońca. Odciągającego gońca, jakby goniec bił, ten hetman tu by wpadał i szalałby, i szalał, wieża bija i wpada, i wpada. A po C sześć, hetman E sześć. Proszę sobie to zobaczyć w zwolnionym tempie, ja nie umiem, ja jestem szybki jak strzała. I tak jak on chciał, to właśnie zagrał hetman E sześć. Oczywiście ten ruch nie wypuszcza, ale po wieża F siedem nie byłoby łatwo wygrywać. Po hetman E sześć, król H osiem, Szpilman, który świetnie liczył kombinację, robi decydujący błąd. I teraz niezłe było goniec E trzy z zamiarem go przerzucenia na dużą przekątną, na wielką diagonalę. Nastąpiło goniec G pięć z podobnym planem. I gdyby goniec uciekł na C pięć za szachem, to wygrana białych byłaby troszeczkę bardziej skomplikowana, ale Szpilman podciąga resursy obronne, a koń wchodzi. Tu, tu, i tu, i tu, i tu. W zasadzie wieża powinna go zbić. Goniec C pięć i mamy okazję znowu zakombinować jak Akiba Rubinstein. Być może, że Szpilman liczył, że król odejdzie na białą przekątną i ten hetman zajdzie, a tu następuje przesłona przekątnej. Pozycyjna ofiara kości. Szpilman już nawet nie bierze, to już jest kapitulacja, szaszek, hop, a to są dożynki, wieża F F cztery. Bicie tego nic nie daje. C sześć. Goniec F sześć, wieża F sześć i czarne się poddały. Tu nie mamy zapisanego ruchu, ale łatwo się domyślimy, że chodziło o ruch wieża G cztery, po czym król musi odejść od wieży i my tę wieżę łykniemy i w domyśle, jeżeli goniec zbije wieżę, to z wieżą więcej Wygramy. No gdzie król pójdzie tu. Grozi mat hetmanem na H cztery. Tu i tu. Tu grozi i tu, no grozi, grozi, grozi. Szpilman takie rzeczy liczył, no przecież był szpilerem. Fantastyczna partia Akiby Rubinsteina. I tak jak, ponieważ są takie życzenia Państwa, będziemy ciągnąć tę partię Rubinsteina dzień w dzień, noc w noc, do końca roku, a jak nam starczy, to jeszcze dalej. Dziękuję za uwagę.